Po bolesnej porażce z Anwilem Włocławek i bilansem jednego zwycięstwa i trzech porażek wracamy do hali Arena. Jakie nastroje przed sobotnim meczem w zespole?
No, po sobotnim meczu naprawdę byliśmy bardzo rozbici, bo nie chodzi o samą porażkę, a styl, szczególnie po atakowanej stronie parkietu, gdzie naprawdę zagraliśmy bardzo, bardzo słaby mecz i tutaj dużo przemyśleń, dużo yy, wniosków. I, no, i mam nadzieję, że odreagujemy odpowiednio i, i w sobotę będzie to zupełnie inny zespół.
Grupa Sierleccy Czarni Słupsk, jak na Beniaminka radzą sobie bardzo dobrze, jak dotąd nie przegrali jeszcze spotkania. Jak zagra przeciwko tak dysponowanemu zespołowi?
Przede wszystkim twardo, tak? Więc przede wszystkim jesteśmy pełen, pełni podziwu i też szacunku dla tego startu Czarnych Słupsk i dla trenera Mantasa. Na pewno pojedziemy z dużym respektem do Beniaminka bądź co bądź. Cieszymy się, że wracamy w końcu do hali. Mam nadzieję, że pełnych kibiców, pełnej kibiców i tu już przy tej okazji zapraszam wszystkich kibiców, bo to wsparcie będzie nam na pewno bardzo, bardzo potrzebne. Co do samej gry, przede wszystkim musimy poprawić agresywność gry w ataku i twardość gry. To są elementy, nad którymi musimy mocno pracować i, i wdrożyć to w życie w sobotę. To będzie na pewno też święto dla kibiców, święto naszej bydgoskiej koszykówki, uhonorowanie Doriana, który poświęcił tutaj naprawdę wiele, wiele lat życia, potu, krwi i, i, i na pewno trzeba mu ten szacunek i hołd oddać. Fajnie inauguracja. Mam nadzieję, że będzie to też i zwycięska inauguracja tutaj w Bydgoszczy i, i godne uhonorowanie naszej legendy i koszulka zawiśnie pod kopułą areny Bydgoszczy. Będziemy też mieć jedno smutne pożegnanie, bo dzisiaj odszedł nasz wspaniały trener wieloletni, wychowawca młodzieży Rysiu Mągiełka. Wychował wiele, wiele y, pokoleń koszykarskich i, i, i tu na pewno jest to dla nas bolesna strata i też mam nadzieję, że w sobotę wspomnimy o nim ciepło.
Nastroje są wojenne. Po porażce z Anwilem bolało nas to bardzo, że przegraliśmy, bo wiedzieliśmy, że, że możemy z nimi wygrać. Jednak nie udało się to, ponieważ zawiódł nas atak. Obroną daliśmy radę, yy, ale niestety atak w, jakby w tym meczu zawiódł i musimy to poprawić. Przewagą na pewno jest to, że, yy, że gramy u siebie. Że w końcu zawitamy na, na Hala Arena z kibicami. Yy, tu upatruję naszej przewagi. No i oczywiście to, że chcemy w końcu wygrać i, i ten blamaż tych trzech porażek z rzędu mm, już przełamać. Więc yy, zrobimy wszystko, żeby w końcu mecz wygrać i, i cieszyć się ze zwycięstwa. Zapraszam wszystkich kibiców najlepszych w Polsce w sobotę o piątej trzydzieści na Hala Arena. Bądźcie z nami w końcu.